Gdzieś na skraju Mazur, z dala od ruchliwych dróg i turystycznych szlaków, stoi stara, zaniedbana zagroda. Teren jest porośnięty trawą, ogrodzenie miejscami przełamane, a budynki, choć kiedyś solidne, dziś noszą ślady czasu, wilgoci i samotności. To tu, od lat, mieszka samotny rolnik, Almir, mężczyzna po 60, z twarzą pooraną zmarszczkami i oczami, które widziały więcej strat niż zwycięstw. Nie ma rodziny, nie ma już sąsiadów, tylko ziemia, która z roku na rok rodzi mniej, i jeden towarzysz, siwy koń o imieniu Wicher. Kiedyś dumny i silny, dziś ledwie stojący na nogach. Weterynarz był już dwa razy. Powiedział jasno, koń cierpi, nie ma ratunku, a każde kolejne dni to tylko przedłużanie bólu. Almir wstał o świcie, jak zwykle. Zaparzył czarną kawę, której smak już dawno przestał cokolwiek znaczyć. Na stole leżała stara, wypolerowana przez czas broń, dubeltówka, którą odziedziczył po ojcu. Wziął ją do ręki powoli, jakby chciał dać sobie jeszcze chwilę na zmianę decyzji. Ale jej nie było. Wicher leżał w stajni, nie wstawał już od 2 dni. Oddychał ciężko, jego oczy były matowe, ale wciąż śledziły każdy ruch Almira. Mężczyzna zbliżył się powoli, stanął nad nim i westchnął głęboko. Broń opadła lekko w dół. Przez chwilę panowała cisza. Przepraszam, stary przyjacielu. Już nie ma wyjścia. Właśnie wtedy, gdy uniósł broń, by zakończyć cierpienie jedynej istoty, którą jeszcze kochał, rozległ się krzyk. Przeciągły, piskliwy, pełen emocji. Proszę, nie. Zostaw go. Almir zamarł. Odwrócił głowę powoli, zaskoczony i zdezorientowany. W progu stodoły, trzęsąc się z zimna, stała dziewczynka. Może miała 10, może 11 lat, trudno powiedzieć. Była bosa, jej włosy były skołtunione, a ubrania wyglądały, jakby nie zmieniała ich od tygodni. Oczy miała wielkie, ciemne i pełne lęku. Skąd się tu wzięłaś? Zapytał Almir ostro, wciąż trzymając broń. Dziewczynka nie odpowiedziała. Zrobiła krok do przodu, potem drugi, patrząc na konia. W jej oczach pojawiły się łzy. Uklękła przy zwierzęciu, delikatnie dotykając jego szyi. On nie chce umierać, powiedziała cicho, ale z przekonaniem. On potrzebuje tylko kogoś, kto przy nim będzie. Almir stał bez ruchu. Czuł, jak coś w nim pęka. Może to był ten krzyk, może widok dziecka, może to, że pierwszy raz od miesięcy ktoś inny niż echo odezwał się w tej stajni. Przez chwilę żaden z nich się nie ruszał. Dziewczynka siedziała przy koniu, a mężczyzna patrzył, jak jego dłoń z bronią zaczyna drżeć. Kim ty jesteś? Zapytał ciszej.
Nazywam się Lie. Szukałam miejsca, żeby się przespać, ale kiedy zobaczyłam, co chcesz zrobić, nie mogłam odejść. Almir w końcu opuścił broń. Nie wiedział jeszcze, co zrobić, nie wiedział, kim jest ta dziewczynka, ani dlaczego tak bardzo przejęła się koniem, którego nigdy wcześniej nie widziała. Ale coś w jej postawie, coś w jej głosie zatrzymało go na skraju decyzji, której być może nie potrafiłby sobie później wybaczyć. Wicher poruszył lekko głową. Dziewczynka pogłaskała go po czole. A Almir? Stał jak wryty, czując, że właśnie wydarzyło się coś, co zmieni nie tylko los tego konia, ale i jego samego. Almir siedział na drewnianym pieńku przed stodołą, z twarzą ukrytą w dłoniach. Dziewczynka, Lie, wciąż była w środku, przy wichrze. Od chwili, gdy opuścił broń, czuł, jak ogarnia go zmęczenie inne niż fizyczne. To było zmęczenie życiem, ciszą, samotnością i teraz jeszcze tym nieoczekiwanym spotkaniem. W jego głowie przewijały się obrazy. Wicher jako młody, narowisty źrebak, którego dostał od ojca. Praca w polu, pierwsze zawody, wspólne spacery przez las, kiedy jego żona jeszcze żyła. Przez moment niemal poczuł jej dłoń na ramieniu. Ale zaraz wszystko zniknęło. Tylko pustka i oddech starego konia. Nie chciał płakać. Już dawno przestał sobie na to pozwalać. Ale teraz coś w nim miękło. Co ty tu robisz, Almirze? Pomyślał gorzko. Straciłeś wszystko i każdego. A teraz jeszcze chcesz odebrać ostatniego, który został. Wstał powoli i wszedł z powrotem do stodoły. Lie siedziała przy wichrze, przykryta starym kocem, który sama znalazła gdzieś w kącie. Pogłaskała konia po szyi, a on delikatnie poruszył uszami. On wciąż walczy, powiedziała cicho, nawet na niego nie patrząc. Almir milczał. Nie był przyzwyczajony do obecności drugiego człowieka, a już na pewno nie dziecka. Było w niej coś dziwnie dorosłego, jakby życie nauczyło ją twardo stąpać po ziemi, choć jeszcze nie powinna. Gdzie są twoi rodzice? Zapytał w końcu. Lie spojrzała mu prosto w oczy. Nie mam. Uciekłam z ośrodka. Było tam źle. Lepiej spać w lesie niż słuchać krzyków i udawać, że wszystko jest normalne. Nie wiedział, co odpowiedzieć. W jego głowie cisnęło się tylko jedno, a co ja mam z tym wspólnego? Ale nie powiedział tego. Coś mu mówiło, że jej obecność nie jest przypadkowa. Przez kolejne dni Almir nie mógł się nadziwić. Lie wstała o świcie, przyniosła wiadro z wodą, próbowała podsuwać wichrowi ugotowane przez siebie marchewki i siemię lniane. Nie wiedziała, co dokładnie robić, ale robiła to z sercem. Szeptała do konia, jakby mówiła do dziecka. Opowiadała mu historię o swoim życiu, o nocach spędzonych na przystankach, o psie, którego kiedyś miała i który zaginął. Almir obserwował to wszystko z dystansu.
Z początku chciał ją wygonić, nie chciał kolejnego ciężaru. Ale widział, jak wicher podnosi głowę, gdy Lie się zbliża. Jak zaczyna ruszać uszami, jak porusza nozdrzami, jakby ją poznawał. Ich relacja zaczęła się zmieniać. Almir przestał mówić jej, co ma robić, a zaczął przynosić drewno do ogrzania stodoły. Zostawiał jej kromki chleba, kawałek sera. Nie pytał, czy zostaje, sam nie wiedział, czy chce, by odeszła. Lie natomiast przestała patrzeć na Almirę jak na wroga. Zaczęła go słuchać, pytać o konia, o to, jak się nim opiekować. A on, ku swojemu zdziwieniu, odpowiadał. On ci ufa, powiedziała któregoś dnia, głaszcząc wichra. Almir nie odpowiedział. Tylko skinął głową. Wicher podniósł się na nogi na chwilę. Nie na długo, ale wystarczająco, by Lie klasnęła w dłonie z radości. Almir poczuł coś dziwnego w środku, uczucie, którego nie znał od lat. Może nadzieja? Mimo że Wicher zaczął reagować na obecność Lii, jego stan wciąż był bardzo poważny. Jednego dnia wydawało się, że jest lepiej, podnosił głowę, pił więcej wody, a następnego znów leżał bez ruchu i ledwie oddychał. Almir dobrze wiedział, co to oznacza. Był człowiekiem praktycznym. Nie miał złudzeń. Weterynarz, którego kiedyś znał, już dawno powiedział jasno, koń się męczy. Nie ma szans na całkowite wyzdrowienie. To był konflikt zewnętrzny, którego nie dało się pominąć, walka z czasem i naturą, której nikt nie może oszukać. Lie, choć młoda i pełna zapału, nie rozumiała jeszcze granic biologii, a może po prostu nie chciała ich zaakceptować. Dla niej Wicher był kimś więcej niż koniem, był symbolem nadziei, siłą, która trzymała ją przy zdrowych zmysłach. Dlatego robiła wszystko, co mogła, nawet jeśli czasem było to naiwne. Ale był też konflikt wewnętrzny, który rósł w Almirze z każdym dniem. Widział, jak dziewczynka się stara. Jak rano przemywa Wichrowi oczy z ciepłą wodą. Jak mówi do niego szeptem, jakby próbowała go uleczyć słowami. A jednak wiedział, że ten koń odchodzi. I nie mógł znieść myśli, że Lie znowu coś straci. Nie chciał brać za to odpowiedzialności, ale z drugiej strony czuł, że już to zrobił. Pozwolił jej zostać. Pozwolił jej wierzyć. A Lie? Ona również toczyła swój wewnętrzny konflikt. Choć udawała twardą, była wciąż dzieckiem. Miała w sobie więcej lęku, niż pokazywała. Wiedziała, że Almir może w każdej chwili kazać jej odejść. Wiedziała też, że Wicher może nie przeżyć. Ale mimo wszystko została. Bo dla niej to była ostatnia szansa. Ostatni dom, choć tymczasowy. Ostatni przyjaciel, choć na czterech nogach. I może ostatni dorosły, który jeszcze nie odwrócił wzroku. Pewnej nocy temperatura gwałtownie spadła.
Wiatr zawodził między deskami stodoły, a ściany trzeszczały pod naporem chłodu. Almir leżał na łóżku, nie mogąc zasnąć. Coś go niepokoiło. Cisza była zbyt głęboka. Wstał, narzucił na siebie płaszcz i wyszedł z domu. Znalazł Li w stajni. Siedziała oparta obok Wichra, przykryta kocem, z zamkniętymi oczami. Myślał, że śpi, ale gdy podszedł bliżej, zobaczył, że jej twarz była zmęczona, sine od zimna, ale czujna. Nie chciałam, żeby był sam, jeśli to już, powiedziała szeptem, nie otwierając oczu. Almir uklęknął przy niej. Nie odezwał się. Wicher leżał nieruchomo, ledwie poruszał klatką piersiową. Przez moment wydawało się, że to koniec. Ale nad ranem, gdy pierwsze światło przecisnęło się przez szparę w deskach, stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Wicher poruszył nogami, potem łbem, a w końcu, powoli, niepewnie, podniósł się. Zatoczył się lekko, ale stanął na nogach. Lie otworzyła oczy i aż krzyknęła z radości. Widzisz? On walczy. Nie można go jeszcze skreślać. Almir patrzył na konia i poczuł, jak coś ciężkiego opada z jego ramion. To nie była jeszcze wygrana, ale było to prawdziwe światełko, pierwszy wyraźny znak, że może jednak warto wierzyć. Że może ta dziewczynka nie pojawiła się tu przez przypadek. To był moment przełomu. Nie tylko dla Wichra. Dla nich wszystkich. Wicher stał na nogach. Chwiejnym krokiem przeszedł kilka metrów w stronę wiadra z wodą i zanurzył pysk, pijąc łapczywie. Lie nie odrywała od niego wzroku. W oczach miała łzy, ale tym razem nie z bólu, tylko z ulgi. Almir stał w progu stodoły, z rękami w kieszeniach płaszcza. Z twarzy nie dało się odczytać emocji, ale jego ciało zdradzało napięcie, które powoli zaczynało opuszczać ramiona. To, co jeszcze kilka dni temu wydawało się nieuniknione, nagle przestało być takie oczywiste. Koń, którego Almir miał już pogrzebać w myślach, sam stanął na nogi. Nie dzięki lekom, nie dzięki weterynarzowi, ale dzięki obecności. Cierpliwości. Prostym gestom, które Lie wykonywała każdego dnia z dziecinną wiarą, że miłość i bliskość też mogą leczyć. Przez kolejne dni Wicher stawał się coraz silniejszy. Nadal miał chwilę słabości, ale teraz było w nim coś nowego, wola. Almir widział to i nie potrafił tego zignorować. Zaczął pomagać Lii. Przynosił świeże siano, podgrzewał wodę, by koń się nie przeziębił. Nawet sam zaczął mówić do Wichra, jak za dawnych lat. Jednak to nie koń był tu najważniejszy.
Największa zmiana zaszła w samym Almirze. Człowiek, który przez lata zamknął się w sobie jak w skorupie, powoli zaczął otwierać się na obecność drugiej osoby. Lie, z pozoru krucha i zagubiona, wniosła do jego życia więcej światła, niż sam był gotów przyznać. Któregoś dnia, gdy słońce przebiło się przez szare chmury i ogrzało dachy stodoły, Almir podjął decyzję. Siedzieli razem z Lią przed domem, popijając ciepłą herbatę z emaliowanego kubka. Wiesz, zaczął niepewnie, jeśli chcesz, możesz zostać tu na dłużej. Lie spojrzała na niego z niedowierzaniem. Naprawdę? Skinął głową. Nie jestem łatwy we współżyciu. I to miejsce nie jest żadne luksusowe. Ale może lepiej tu niż znowu gdzieś w krzakach, co? Lie nie odpowiedziała od razu. Wbiła wzrok w parujący kubek i po chwili szepnęła. To więcej, niż ktokolwiek mi kiedykolwiek zaproponował. Od tego dnia wszystko się zmieniło, choć na zewnątrz wyglądało podobnie. Codzienne obowiązki pozostały takie same: karmienie zwierząt, sprzątanie, przynoszenie drewna. Ale teraz robili to razem. Czasami milczeli, czasami rozmawiali. Lie opowiadała o swoich snach, Almir o starych czasach. Oboje powoli, z ostrożnością, budowali coś na kształt zaufania. Wicher, choć nigdy już nie odzyskał pełnej sprawności, zaczął znów chodzić po podwórzu. Stał się symbolem przetrwania, upartej nadziei, która nie zgasła mimo przeciwności. Broń, która jeszcze niedawno miała zakończyć jego życie, została schowana na dobre. Leżała teraz zapomniana, w skrzyni pod stertą starych koców. Almir nie chciał jej więcej dotykać. Zima przyszła szybko, ale nie była już taka straszna. W domu paliło się w piecu, w kuchni pachniało zupą, a przy stole siedziały dwie osoby i koń w stajni, który każdego dnia przypominał im, że czasem warto poczekać. Dać drugą szansę. Komuś. Sobie. Życiu. Nie było tu spektakularnego happy endu. Almir nie stał się nagle innym człowiekiem. Lie nie zapomniała o tym, co przeszła. Wicher nie odzyskał pełni sił. Ale byli razem. I to wystarczyło. Ostatnia scena, zachód słońca. Lie i Almir siedzą na ławce przed domem. Przed nimi wicher, spokojnie pasący się na śniegu, który dopiero co zaczął przykrywać ziemię. Nikt nic nie mówi. Cisza jest pełna znaczeń. Taka, która nie boli.